Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie. Vlogmas numer 1. To jest niesamowite, przyszedł ten czas, przyszedł grudzień. No ja nie wierzę, jak ten czas leci. Po prostu to jest niesamowite. Kochani, grudzień. Grudzień to wyjątkowy miesiąc, to wyjątkowy czas. To czas oczekiwania, to czas oczekiwania przede wszystkim na narodziny Chrystusa. To czas oczekiwania na przepiękne święta, ale myślę, że każdy z nas czeka na coś. To czas oczekiwania na święta, w których spotkamy swoich bliskich. To czas oczekiwania na, nie wiem, śnieg, to czas oczekiwania na prezenty. Myślę sobie, że każdy z nas na coś czeka. Grudzień dla mnie to jest czas przede wszystkim oczekiwania na święta Bożego Narodzenia. To dla mnie wyjątkowy czas, dlatego że dla mnie jakby najważniejsze są te święta. Najważniejsze jest narodziny, są narodziny Jezusa Chrystusa. Ale dla mnie też grudzień to wyjątkowy czas, bo jak wiecie, ja w grudniu się urodziłam. Także jest to dla mnie taki miesiąc, że jak zaczyna się ten 1 grudnia, to ja już mam ochotę po prostu tylko i wyłącznie cały czas świętować. Ja się tak czuję. Ja się czuję taka, wiecie, bardzo jakoś zamyślona w tym wszystkim. Ale też jakoś tak najczęściej jest tak, że to moje serce bardzo, bardzo jakoś mocno się raduje właśnie tym wyjątkowym czasem, tym czasem oczekiwania. W tym roku grudzień będzie dla mnie czasem wyjątkowym, ale też pod względem trudności, jak wiecie. Dla mnie to czas, gdzie niestety jestem w trakcie żałoby, w smutku, w tęsknocie, albo raczej z tęsknotą, więc dla mnie grudzień tym razem będzie bardzo inny, bardzo inny niż do tej pory. Jednak staram się, żeby mimo wszystko wyciągać ze swojego życia te rzeczy, które w jakiś sposób zawsze były dla mnie ważne. Staram się o nich nie zapominać. I to jest taki moment, kiedy no, czasem mi się to po prostu już udaje.
Kochani, co w tym vlogmasie? W tym vlogmasie będzie działo się życie. Będzie działo się życie jak zawsze. Jak zawsze na moim kanale. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za wszystkie komentarze, które mi piszecie, zwłaszcza pod ostatnim filmem. Dziękuję za wszystkie takie, wiecie, za całą otuchę, jakiej mi dodajecie. Za komentarze, które jak czytałam, to radowało mi się serce, słuchajcie, ale tak mi się radowało, że aż ze wzruszenia płakałam. Że piszecie mi takie piękne rzeczy, że piszecie mi, że jestem dla Was ważna, że piszecie mi, że dobrze się mnie słucha, że piszecie mi, że cieszycie się, że wracam. Ale przede wszystkim piszecie mi też, że na moim kanale dzieje się prawdziwe życie, że ja tutaj niczego nie ściemniam i jestem tutaj naturalna. Staram się być taka, jaka jestem, niczego nie udając. Jeśli trafiłaś tutaj całkiem przez przypadek, to serdecznie Cię zapraszam na mój kanał. Może właśnie Vlogmas to będzie czas, kiedy zobaczysz, że da się tu ze mną jakoś być i jest fajnie i serdecznie Cię zapraszam. Będzie działo się życie takie normalne, takie zwyczajne. Oczywiście również z jakąś tam odrobiną tego mojego wyjątkowego czasu, czyli czasu świętowania, czasu przygotowań, może trochę sprzątania, może troszkę gotowania. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Chciałabym żyć sobie tak, wiecie, bardzo, bardzo spokojnie i bez pośpiechu. I staram się tak robić i mam nadzieję, że mi się to uda. Chciałabym też powiedzieć Wam, że mogę mieć czasem trudne momenty i w tych trudnych momentach oczywiście czasem pewnie to pokażę, czasem pewnie przyjdę, bo będę chciała z Wami być, ale też czasem nie przyjdę, żeby Was nie pogrążać, albo raczej żeby Was nie dołować, o może tak, żeby Wam nie dokładać, albo żeby Was nie smucić, kiedy jesteście radośni. I co, kochani? Więc zapraszam Was do odliczenia ze mną z takim totalnie prawdziwym życiem, takie jakie się u mnie dzieje aktualnie. Zapraszam Was do odliczenia ze mną i tutaj też będzie otwieranie kalendarzy adwentowych. Pierwszy kalendarz, który już tam gdzieś pewnie dopiero zobaczycie. Trochę ten film będzie pomieszany, więc wybaczcie, ale różne klipy nagrywałam w różnych momentach, bo scenariusz się <laughs> tworzył na bieżąco. Kalendarz będzie pierwszy wyjątkowy, bardzo wyjątkowy, bo to kalendarz, który dostałam od Agi. Ja również podarowałam jej kalendarz, wymieniłyśmy się w tym roku znowu. Będzie to fascynujące odkrywanie każdego dnia jednego okienka. Będziecie wtedy ze mną, zapraszam Was serdecznie. Drugi kalendarz, jaki idzie do mnie, bo w ostatniej chwili się zdecydowałam, więc na pewno się spóźni i nie będzie go jeszcze teraz, ale będzie chyba w trzecim vlogmasie dopiero.
To kalendarz z... A zresztą zobaczycie sami, nie będę Wam zdradzać. Przyjdźcie na kolejne vlogmasy, to zobaczycie. Także kochani, serdecznie Was zapraszam. Nie będę ściemniać, że teraz mówię, że to jest jakoś po kolei. Nie, nie jest po kolei. W następnych klipach zobaczycie, w następnych wejściach zobaczycie też taki czas, kiedy pojechałam do moich rodziców, do mojej mamy, ponieważ mieliśmy dzisiaj mszę świętą, byliśmy na cmentarzu, więc jakieś takie tam chwile, jak się zbierałam, jak tam byłam, Wam nagrałam. To jest trudne dla mnie, ale tak, chcę się z Wami tym dzielić jakoś tam. Więc, kochani, zapraszam Was serdecznie na tego vlogmasa. On będzie nie po kolei totalnie, w sensie takim, że tu się dzieją rzeczy nie po kolei, ale tak, ale dzisiaj taki wyjątkowy chaosik, chaosik vlogmasowy, pierwszy vlogmas, vlogmas numer 1.
Kochani moi, chcę Wam pokazać i zacznę od tego w ogóle, że widzicie tutaj paczki. O, proszę bardzo. Jest tutaj jedna mniejsza paczka, jedna taka ogromna, proszę bardzo. Następnie tutaj są rzeczy z Pepco i tutaj są, to jest taka mało rzeczy z Pepco. I tu jest jakaś paczka, która ja nie wiem czym jest, nie pamiętam. W każdym razie to są wszystko rzeczy i to jest jeszcze nie koniec, bo jeszcze będzie więcej. To są wszystko rzeczy, które przygotowuję już do kalendarza adwentowego dla Agi. Także słuchajcie, tutaj proszę bardzo, tak Wam pokazuję. I teraz zaraz sobie to wszystko będę przeglądać i segregować, bo tutaj z tej dużej paczki część rzeczy jest dla Agi do kalendarza, a część jest moja. I kochani moi, proszę bardzo, mam popakowane dla Agi kalendarze. Są tutaj trzy, w sensie w trzech torbach, jedna, druga, trzecia. Jest jeszcze piesek jak coś, ale pieska nie damy. <laughs> I tak, tutaj mamy trochę prezentów. Ja to zrobiłam oczywiście tak, żeby to było dostosowane do Agi. Czyli na przykład jest tutaj prezencik zapakowany w papier i tutaj jest cyferka braillem. Tutaj jest cyferka braillem. Tak, Amiś, tutaj, no, dokładnie. I Aga sobie będzie mogła odczytywać. No i tutaj jest trochę prezentów. Tutaj w drugiej torbie jest też trochę prezentów. O!
I w tej torbie jest jeden prezent, to jest prezent urodzinowy, bo Aga też, mówię też, bo ja, nie? Aga też ma urodziny właśnie w grudniu. Także tak, moi drodzy, taki kalendarz. Jest tutaj pełno, pełno, pełno różnych kosmetyków, jakichś takich, wiecie, rzeczy różnych. Nie będę mówić, co tu jest, dlatego że Aga może to oglądnąć, więc nie chcę się zdradzać. Tutaj też jest jej urodzinowy fajny prezent. Zapakowałam to jeszcze w taki worek, bo jakby ten, to ona by tu już od razu to wyczuła, co to jest. No i on też ma tutaj oczywiście numerek. O, tu na górze jest naklejony numerek. Także, no fajnie. Także kalendarz przygotowany. Aga za chwilę do mnie przyjdzie. Będziemy się, że tak powiem, wymieniać kalendarzami. Jesteśmy dokładnie w czasie. No to jest właśnie, jakby to, co teraz Wam nagrywam, to, no to jest właśnie ten czas, ten czas. Także tak, taka sytuacja. Więc no co? Czekajcie, pewnie się pokażemy jeszcze za chwilę, jak Aga przyjdzie. Kochani, już się zbieramy do domu. Fajnie posiedzieliśmy, porozmawialiśmy, byliśmy na cmentarzu i wybieramy się teraz do domku. Także tutaj widzicie mnie teraz, to siedzę sobie w dużym pokoju u mojej mamy w domu.
Tak, nagrywaj.
No i kochani, przychodzę, to jest ten fajny moment, przychodzę z otwarciem kalendarza, szukam, poszukuję, poszukuję, poszukuję numeru 1, o 7, tu jest, słuchajcie, braillem napisane jak coś, więc nie, 7, ohoho, mam nawet 8, ohoho, ohoho, gdzie to jest? Czekajcie, słuchajcie, o nie, to nie, to jest też 5, to nie. O lolol. O, czekajcie. 1! Jest! Tak wygląda. O! <laughs> Coś tam się ten. Czekajcie, teraz tak, pochowam sobie to wszystko tu do kalendarza, do środeczka. Na kolejne dni. Położę ten kalendarz tutaj na razie. I teraz, moi drodzy, tak, muszę wziąć telefon, dlatego że w telefonie mam napisane, co to jest. Aga wysłała mi maila, tak my sobie tak robimy, że wysyłamy sobie w mailu całą listę i umawiamy się, że nie czytamy tej listy. Wiecie, że nie sprawdzamy naprzód, co tam jest, tylko po prostu sprawdzamy po kolei. Więc tak, 1 grudnia zimowa herbatka. Aga napisała tak. Smakowała Ci u mnie, więc pomyśl o mnie, za co mnie lubisz, cenisz. Pomyśl o moich wadach, kim dla Ciebie jestem i co Ci to daje w życiu. Jak pomaga, a jak szkodzi. Czy to dobra, a przynajmniej wystarczająca relacja, czy może wręcz przeciwnie? Ale mi dałaś zadanie, Aga! <laughs> Oj, oj, oj! No więc oczywiście pozwólcie, że ja sobie na to pytanie odpowiem sama, ale teraz otworzę to, co tutaj jest. Zimowa herbatka. Ja się już oczywiście domyślam i wiem, jaka to herbatka, bo Aga powiedziała, że jak byłaś u mnie, to Ci smakowała. Bardzo mi smakowała. Słuchajcie, to jest taka herbatka. Jeśli będziecie zainteresowane bardziej tym, co to dokładnie jest, to Wam wyślę wrzucę Wam do opisu to po prostu sobie zobaczycie w opisie. Chyba że widzicie tutaj, to sobie zastopujcie. W każdym razie powiem Wam, że to jest coś pysznego. Piłam to u Agi. Ja ją nawet już otworzę, bo ja wiem, że ja zaraz pójdę sobie ją zrobić. I słuchajcie, to jest przepyszna herbatka. To jest herbatka, która Jest tak pachnąca. Ona ma takie, to jest taki susz. Ona ma takie po prostu tutaj kawałeczki w środku. Jest tak zimowa, jest tak świąteczna, jest po prostu cudowna, cudowna. I ona rzeczywiście nie tylko pachnie, to jest to, co ja kocham w herbatach. I to się nie zdarza wcale często, ona nie tylko pachnie, ale ona też jest herbatą, która również smakuje. W sensie ona w smaku też ma to wszystko. W smaku to czuć po prostu, czuć kwas, że jest lekko kwaśna, czuć, że jest taka lekko, wiecie, tam ma te goździki, ten cynamon, to wszystko czuć w smaku. Przepyszna herbata, także bardzo, bardzo Wam ją też polecam. Wiem po prostu, bo znam, bo już u Agi się jej napiłam ostatnio, jak byłam. Także idę sobie zaraz zrobić herbatkę. Aga, dzięki! To jest po prostu bardzo, bardzo fajne okienko numer 1. Także kochani, okienko numer 1. Co będzie w okienku numer 1 w moim drugim kalendarzu, o którym nie powiem na razie, co to będzie, dowiecie się prawdopodobnie w trzecim vlogmasie, dlatego że jutro tego też nie będzie. Przyjdzie to dopiero akurat tak, że się dowiecie po prostu, chyba pewnie to będzie w trzecim vlogmasie. Także to, kochani, tak. No, cudowna sprawa, naprawdę. Dziękuję bardzo. Jestem tak ciekawa i podekscytowana, co będzie w kolejnych dniach, że aż wow, <laughs> po prostu bardzo, bardzo. No i tak, kochani, i jeżeli chcielibyście wiedzieć, co ja dałam Adze w tym pierwszym okienku, to umówmy się, że będę Wam to mówić. <laughs> Zastanawiam się, bo wiecie, bo Aga to ogląda, może to oglądać, więc nie wiem, czy to mówić, czy nie mówić. Może ja sobie troszkę poczekam i za jakieś kilka dni Wam po prostu powiem, że tak powiem, wiecie, pierwszy, drugi, powiedzmy trzeci, czwarty dzień, powiem Wam to tak, żeby jak już będę wiedziała, że Aga otworzyła, no bo nie chciałabym, żeby jej tutaj zaspoilerować. Kochani, więc tak to wygląda. To był Vlogmas numer 1. Pierwszy dzień tego odliczania. Mam nadzieję, że będzie Wam ze mną tutaj dobrze. Mam nadzieję, że się tu rozgościcie na te 24 dni i będzie Wam cudownie. Zapraszam tu wszystkich tych, którzy już mnie długo oglądają. Zapraszam wszystkich tych, którzy są tutaj nowi. Rozgośćcie się. Mam nadzieję, że znajdziecie tutaj coś dla siebie. Mówię od razu w tym vlogmasie też dla tych wszystkich, którzy mnie jeszcze nie znają, jestem osobą niewidomą, więc jak będziecie widzieli jakieś dziwne ruchy tutaj, jakieś, nie wiem, dziwne rzeczy, będziecie się zastanawiali, dlaczego ja coś tam nie zrobiłam albo zrobiłam, bo różne są już komentarze w tym kierunku czasem, to pamiętajcie, że chodzi o to, że ja być może czegoś nie widzę i to dlatego tak to widzicie.
Także kochani, będziemy się już żegnać w tym miejscu. Ja sobie pójdę jeszcze zrobić tylko herbatkę. Będę sobie ją popijać i bardzo się cieszyć. I umawiamy się, albo właściwie się nie umawiamy, tylko ja Was zapewniam, że każdego dnia postaram się przynajmniej, jak to będzie możliwe, tak zakończyć. Pa, pa!